Witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z serii Open Box, czyli otwieranie paczki z wymianki. I zaraz pokażę Wam, co się znajduje w środku. I otworzę paczkę. Paczka jest od Oliwii z kanału PsiŚwiatGabi. Jest to kanał właśnie o jej piesku Jorku, o Gabi. I ja serdecznie zapraszam na ten kanał. Link prawdopodobnie, mam nadzieję, że nie zapomnę, ale będzie w opisie. I ja wymieniłam się też głównie, ponieważ y, Oliwia miała rzeczy do modeliny, które mi dała, wysłała i bardzo się z tego cieszę. Zaraz tutaj wszystko zobaczę, co jest w środku. Widzę, że też przesłałaś coś dla Soni, chociaż nie musiałaś, bo mi wysłałaś rzeczy z modeliny, ponieważ mi pisała o tych rzeczach z modeliny i bardzo mi na nich zależało. Więc bardzo się cieszę i nie mogę się już doczekać, jak wszystko dokładnie otworzę. A ja wysłałam paczkę dla Oliwii, więc myślę, że filmik z paczką moją dla niej, dla jej pieska Gabi, będziecie mogli zobaczyć na jej kanale. I tutaj mamy chyba listy. Naprawdę jestem zaskoczona, że w ogóle przesłałaś dla Soni, bo myślałam, że mi przyślesz tylko z modeliny, więc bardzo Ci dziękuję. No i tutaj jeszcze widzicie Psi Świat Gabi. Rzeczy dla Soni. Kurczak grillowany, kawałki mięsne z łowin zrobień z firmy Winston, dwa paszteciki z Pedigree, ucho cięte z Active Pet, czy jejku, jak tego dużo. Cztery zwierzątka o smaku waniliowym ciasteczka, trzy paski wołowe z Winstona, ucho cięte dwa razy szarpak, nawet własnoręcznie robiony miks ciastek, kostki wapienne owijane suszoną kosteczką z firmy Fine York, trzy razy sandwicze, jeden kabanos wołowy z firmy Winston i dwa gryzaczki, a noga kury najmniejsza, kość X S. Więc bardzo Ci dziękuję, chociaż myślałam, że przyślesz głównie modelinę i bardzo jestem Ci wdzięczna i zaraz zobaczymy te wszystkie rzeczy. Więc tutaj mamy te chyba z Winstona te kabanosiki. Sonia bardzo je lubi.
Yy, ciasteczka. Są próbki smaczków. Cały ten kabanos z Winstona. Bardzo Ci dziękuję, naprawdę. I tutaj w środku. A to są te kosteczki wapienne. Owinione suszoną kaczką z firmy Fun York. Więc to są... Zaraz Wam pokażę, ale Sonia je naprawdę bardzo lubi. Chociaż nie wiem, czy ona miała kaczką, czy kurczakiem, już nie pamiętam. Sonia z Fun York chyba nie miała, tylko miała z Trixie. Ale tego dużo. Bardzo Ci dziękuję, ale nie musiałaś mi tyle przysyłać. Zobaczcie, jak dużo. Sonia będzie miała dużo jedzenia. Ogólnie to tutaj chyba są rzeczy z modeliny, więc przejdę do nich potem. Piękne to pudełko. A tutaj są tutaj są sandwicze, czyli ulubione smaczki Sonia. Moja Sonia to po prostu uwielbiam. To już od szczeniaka pamiętam, że bardzo uwielbia te smaczki, jak tylko była taka malutka i pierwszy raz to kupiłam. A tu mamy dwa ciasteczka. O, i wam pokażę szarpaki. Są też takie szarpaki w kształcie takie stylem robione warkocza. I Sonia bardzo lubi się takimi bawić, zwykłymi zabawkami ręcznie robionymi, także dziękuję Ci, Sonia, na pewno też poświęciłaś czas, żeby je zrobić. A Sonia bardzo lubi się tym bawić, więc fajne też kolorki, biały i taki. Tutaj mamy różne gryzaczki. Ja też właśnie dla Gabi przysłałam też takie różne ciasteczka. O, to jest coś fajnego, nigdy tego nie widziałam. A zaraz może odpakuję ten woreczek i dokładnie pokażę Wam. Tutaj mamy te ciasteczka dwa. Moja Sonia je lubi, to są chyba z tej firmy Hilton. Tu mamy biskrok. Też na pewno wykorzystamy. I jeszcze mamy takie fajne ciasteczko, którego nigdzie nie widziałam. Na pewno Sonia je sobie zje. Mam nadzieję, że będzie smakowało. I bardzo dziękuję Ci za te ciasteczka. Fajne są. Tyle rzeczy. Tu mamy jeszcze taki smaczek. Też fajny, bo on jest widać, że z tego mięska takiego, co y, wszystkie pieski lubią.
I tu mamy, to jest chyba to ucho, to jest chyba to ucho cięte. Tak, ucho cięte z Active Pets. Ja tego nigdy nie miałam, ale na pewno to wypróbujemy, może nawet nagramy jakiś tester, żeby zobaczyć, czy sobie nie smakuje, ale ciekawie to wygląda. Więc dziękuję, może jeszcze otworzę i pokażę Wam. Tak wygląda to ucho i jestem bardzo ciekawa, czy Soni będzie to smakowało. Sonia nie miała czegoś takiego, ale fajnie to wygląda, to znaczy nie wiem, czy fajnie, ale tak ciekawie. I na pewno jej to dam, żeby sobie spróbowała. O, tutaj mamy dwa ciasteczka, chyba te markizy. Takie. I jeszcze mamy tutaj kosteczkę i rabkę. Taką. No i ta biała kosteczka, nawet widzę, ona jest z czymś w środku, bo u mnie widziałam te białe, ale bez chyba czegoś w środku. Więc też fajnie. Zobaczymy, czy Soni to posmakuje. Rabki Sonia lubi, bo już kiedyś miała i jadła, więc i ona lubi bardzo rabki. Na pewno sobie zje. Oraz dwa takie paseczki, znaczy nie dwa, trzy. Trzy paski, trzy razy paski wołowe z Winstona, więc to są te paseczki. Sonia ich chyba nie miała. I Sonia lubi takie paseczki, więc na pewno jej będą smakować. I to z rzeczy Soni to jest wszystko, jest ich naprawdę bardzo dużo. A tutaj mam rzeczy z modeliny. Tu jest takie bardzo ładne pudełko i ja teraz chyba w nim też będę sobie trzymać modelinę. Więc w ogóle już za samo to pudełko Ci dziękuję, bo fajne jest, tak żeby coś trzymać. O, i tutaj mamy listę rzeczy z modeliny, jest ich strasznie dużo. Zresztą sami zobaczcie, naprawdę jak, jak widzę tyle rzeczy, aż nie mogę uwierzyć, że tyle mi przysłałaś rzeczy. Bardzo jestem Ci naprawdę wdzięczna, bo nie spodziewałam się aż tyle. Znaczy pisałaś mi ogólnie, ale to inaczej tak wygląda, jak widzę teraz to całościowo. Jest bardzo dużo rzeczy. I w ogóle myślałam też, że przyślesz mi same rzeczy. Pisałaś mi, że właśnie jakąś próbkę dla Soni, ale myślałam, że tam coś drobnego, ale przysłałaś mi też bardzo dużo rzeczy dla Soni, więc naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczna. I tutaj też tak, bardzo dziękuję, że się ze mną wymieniłaś. I przepraszam, jeśli źle, źle mnie rozczytałaś. W tej paczce również znajduje się gratisy, a nawet gratisy Sonia również otrzyma próbki smakołyków. I pozdrawiam. Ja też Cię bardzo pozdrawiam. I widzę, że przysłałaś strasznie dużo rzeczy i dla Soni, i dla mnie z modeliny.
Więc jestem naprawdę zaskoczona. Kurczę, strasznie jest tego dużo. I ogólnie powiem tak, że nie będę teraz na tym filmiku pokazywać tych wszystkich rzeczy. Są one chyba tu przepiękne i strasznie dużo. Naprawdę niektórych nigdy w życiu takich nie miałam do, do robienia z modeliny. Ale pokażę te rzeczy na moim drugim kanale. A tam wszystko dokładnie pokażę. Mój drugi kanał o modelinie nazywa się Modelinowy Świat z małych liter, więc tam Was zapraszam i tam omówię wszystkie te rzeczy dla osób, które są zainteresowane modeliną. Więc tam wszystko dokładnie pokażę. I będę czytać też tą listę, ponieważ tych rzeczy jest bardzo dużo. I bardzo dziękuję Oliwii za całą paczkę, strasznie mi się podoba i te próbki, wszystkie smaczków takich akurat Sonia lubi. Myślę, że wszystko dobrze nam się sprawdzi. Te szarpaczki też są fajne, a rzeczy z modeliny są przecudowne, więc bardzo Ci dziękuję i zapraszam na kanał PsiŚwiatGabi. Link chyba będzie w opisie, mam nadzieję, że nie zapomnę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.